Dzierżąg żądała od człowieka dwa miliony łapówy, żeby wygrał proces.
Ja, ja jestem Tobiasz, jeden z Was. Bardzo dziękuję wszystkim, co tutaj przybyli. Być może mamy kilka wspólnych tematów. Widujemy się często na różnych manifestacjach. Są tutaj ludzie, którzy doświadczają wielu trudności i próbują przebić się do mediów. Ale jak wiecie, ponieważ tutaj jesteście, to jest dowód tego, że o tym wiecie, bardzo ciężko jest się przebić do mediów. Jednocześnie chcę podziękować nie tylko wam, ale tym mediom, które zdecydowały się tutaj przyjść i nagłośnić tą sprawę. No my byśmy bardzo chcieli, żeby media e, wszystkie, ale przede wszystkim te opłacane za publiczne pieniądze, jeżeli takie wciąż e, mają istnieć, to żeby nagłaśniały bardzo ważne tematy dla Polaków, e, nie tylko dla dużych społeczności, ale także dla małych. My mamy taki problem jako Stowarzyszenie Prawo do Życia, Stop Elektroskażeniom. Naszym logiem jest e, prawdziwe Stop pięć G, prawdziwe Stop pięć G i może chociaż niech parę razy to zabrzmi teraz. O.
Stop pięć G! Stop pięć G! Stop pięć G! Stop pięć G! Stop pięć G!
Bardzo wam dziękuję. To jest, to jest powód, czemu mamy znak białego szlabanu na czerwonym tle, a w środku wpisane pięć G. To jest jeden temat dominujący w tej chwili na naszej stronie, na naszym fanpage'u Prawo do Życia. Dlaczego zdecydowaliśmy się podłączyć pod te, ten manifest tutaj w sprawie cenzury prewencyjnej również ten temat? Dlatego, że e, jesteśmy bardzo zaskoczeni, że na żadnej konferencji, na żadnej komisji sejmowej, na, na żadnej komisji senackiej nie było nikogo z mediów, nie pojawiła się żadna wzmianka na e, serwerze P A P u. E, oczywiście pan poseł wymieniał tutaj wiele innych bardzo ważnych tematów razem z panem Ryszardem. Wiem, że tak jak was tutaj jest bardzo dużo, to każdy mógłby zająć tutaj bardzo ważny, gromki głos. Przepraszam, że nie jesteśmy w stanie wszystkim dać dzisiaj głosu. Tutaj możemy być do za piętnaście trzynasta, a potem musimy dosyć żwawo przemieszczać, przemieszczać się pod telewizję polską. No temat tam jest dokładnie ten sam. Oddaję głos teraz Mateuszowi Jaroszewiczowi, który powie parę słów od strony swojej instytucji, jakie reprezentuje, bo on także składał pełno dokumentów tutaj do tej instytucji, za nami, do Polskiej Agencji Prasowej. No i żadna nie pojawiła się na serwerze P A P u. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz.
Tak, ale, ale jest zupełnie dobrze, bo ci, którzy chcą się dowiedzieć, mają już taką możliwość dzięki niezależnym mediom, którym bardzo dziękujemy, że są tu z nami. Chcemy Was jak najbardziej podbudować. Uważamy właśnie, że przyszłość to Wy. Tamte instytucje, czy na Wiejskiej, czy tutaj, wydają się już być nam niepotrzebne. Możemy się sami doskonale organizować. To, co wspomniał Tobiasz przed chwilą, jest prawdą. Mianowicie wysyłam bardzo wiele notatek prasowych, nie tylko do P A P u, ale również do małych lokalnych gazet, czy, czy dużych miejskich.
I konsekwentnie mniej więcej od roku obserwuję, że te informacje w ogóle nie przedostają się do mediów. Weźmy tutaj na przykład sprawę ACTA dwa. Bardzo głośne protesty w wielu miastach Polski przeciwko cenzurze nakładanej przez Unię, Unię Europejską. To zostało przemilczane przez media. Drobne wzmianki pojawiły się już po protestach, więc to było całkowicie objęte kontrolą. Tak samo temat pięć G. Przed przepchnięciem ustawy też w ogóle się nie pojawiał w mediach, inaczej niż tylko w superlatywach. A sami Państwo dobrze wiedzą, że internet aż buzuje od treści, od protestów, od manifestów, apeli, od szokujących nagrań z, nagrań z Sejmu, z komisji sejmowych, które ujawniają skalę niekompetencji, burdy, arogancji, która po prostu leje się z ust polityków, czy to prawej, czy lewej, to nie ma żadnego znaczenia, z ust polityków tego układu, który od trzydziestu lat zadomowił się tutaj w Polsce, jest im tu bardzo dobrze, nie chcą pozbyć się swoich lukratywnych stanowisk i wolą po prostu takich ludzi jak my, takie żywotnie istotne tematy jak pięć G przemilczeć po to, żeby spokojnie konsumować i przenieść się do Brukseli czy do Izraela już za chwilę, kiedy już tutaj tą Polskę nam podsprzedadzą w całości, bo wydaje się, że taki jest tutaj tych ludzi zamiar, wszystko na to wskazuje. Więc co możemy robić? Przede wszystkim udostępniajmy nawzajem takie nagrania, stwórzmy niezależny internet, po prostu sieć ludzi, którzy informują się nawzajem. Nie siedźmy tylko przed internetem, który jak wiemy od ostatni, ostatniego czasu jest też troszkę szkodliwy, zwłaszcza jeśli konsumujemy go przez radio. Tutaj lepiej telefony wyłączać, routery. Okazało się, że to jest bardzo niebezpieczne. Dużo zachorowań nowotworowych właśnie bierze się z tego. Odsuwajmy się od tego, szukajmy bardziej światłowodów, kabli, ale też siebie nawzajem spotykajmy się, znajdźmy takie miejsca, gdzie to promieniowanie będzie jak najniższe, a jakość ludzi, połączeń z tymi ludźmi jak najwyższa i w ten sposób, organizując się oddolnie, możemy mieć wpływ. Obserwujemy już bardzo dobre skutki naszych działań. Nasze manifesty wysłane do wójtów gmin spowodowały, że oni sami zaczęli podejmować rezolucje, czy uchwały chociaż, może to nie jest znaczące, ale jeśli radni już jakiejś gminy podejmują takie rozporządzenie, przedyskutowali sprawę, to znaczy zachowują się odpowiedzialnie i wyrażają oni już bardzo licznie sprzeciw, że rząd narzuca na nich obowiązki, bądź też chce ich wywłaszczyć z własności prywatnej, jaką są na przykład maszty, które miały zostać oddane zupełnie za darmo prywatnym firmom i rękę do tego przyłożyła zwłaszcza publicznie pani Wanda Buk, czy minister zdrowia, czy inni prawdopodobnie przekupieni politycy, którzy dla korporacji technologicznych, telekomunikacyjnych przygotowali bardzo korzystne dla nich prawo, które właśnie naszym kosztem oddawało suwerenność informacyjną w rękę tych korporacji. Więc tutaj dlatego też się dołączam, tego też obserwuję całkowitą ignorancję tych mediów e, głównego nurtu, które pomijają znaczące zmiany geopolityczne na świecie, Pomijając swoje afery, korupcję, bardzo mnie boli, że mimo tych tak licznych komisji w Sejmie, tych, gdzie afery choćby reprywatyzacji były podejmowane, do, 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 doszli tutaj pan na przykład Jaki już do winnych osób, do środowisk, natomiast całkowicie pozostawili to, bo gdyby jeszcze jedną łopatę docisnęli dalej, okazałoby się, że reprywatyzacja jest ściśle związana z manipulacjami wyborczymi, te osoby to są znajomi, czyli ci, którzy robią sondaże, czy wszystkie Ibrisy, Ipsosy, to jest jedna kasta, to są ci, którzy się uwłaszczyli po zmianie ustroju. Oni do tej pory mają się bardzo dobrze, natomiast uważamy, że ich świat już się skończył, czas na nowy świat, na nowe media, nowe pieniądze, nowych ludzi, nowych polityków, nowy sposób robienia polityki. I do tego zachęcam, żeby Państwo właśnie uczyli się, jak się organizować w nowym internecie, tak to nazwijmy, w nowym systemie. Oddaję głos tutaj koledze Rafikowi, który więcej powie o pięć G, może też jak ten temat był w Twoim przypadku cenzurowany.
Brawo!
Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafik ennaoui, udzielam się już od dłuższego czasu w tematyce ogólnie przyjętego promieniowania elektromagnetycznego w Polsce. Jest to w moim przypadku kilka lat, a od dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy spotkaliśmy się podczas jednego ze spotkań zorganizowanego przez posła Sachajko, działamy bardzo prężnie. Jak widać, nigdy nie sądziłem, że to przybierze tak na sile, że w perspektywie niespełna trzech miesięcy uda nam się wiele rzeczy zrobić, uda nam się zablokować tą postępującą nowelizację cyfrowej megaustawy, która obecnie znajduje się w Senacie. I chciałbym kilka przykładów takiej cenzury prewencyjnej podać ze swojego województwa zachodniopomorskiego i dokładnie z miasta Szczecina. Mieszkam godzinę drogi od Szczecina i próbowałem wielokrotnie z władzami Szczecina kontaktować się, próbowałem skontaktować się z panem prezydentem miasta Szczecina, jak również z panem wiceprezydentem miasta Szczecina. I już myślałem, że to wszystko zostanie sfinalizowane i że będziemy w stanie zwyczajnie powiedzieć na łamach jakiejś stacji nieco więcej o tym temacie i zainteresować po prostu mieszkańców tego największego miasta wojewódzkiego, ale okazało się, że nie ma o tym nawet najmniejszej mowy. Próbowaliśmy dostać się do Radia Szczecin. Byliśmy wielokrotnie zbywani, próbowaliśmy pisać do Kuriera Szczecińskiego. Wszędzie jest cisza w mediach, jest odgórne przyzwolenie, nie ma możliwości nagłośnienia tego tematu. I jedyne, jedyna możliwość swego czasu dla mnie to był nasz powiatowy dwutygodnik, do którego pisuję do tej pory różne artykuły na temat promieniowania elektromagnetycznego i teraz nadchodzącej technologii pięć G. Ale chciałbym tutaj Państwu podać przykład jednego z posłów, yy, przez którego zostaliśmy oszukani. Jest to poseł ze Szczecina. Byliśmy u niego pod koniec zeszłego roku w grudniu yy, na herbatce pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem. I z racji tego, że mamy wspólnego znajomego, to po prostu dostaliśmy się do jego domu i pisałem dla posła Sylwestra Chruszcza trzy interpelacje poselskie osobiście. Trzy noce zarwałem, żeby tylko móc to napisać. Obiecał nam, Obiecał nam, że to złoży, że te trzy interpelacje ukażą się na stronie sejmowej. Oczywiście do dnia dzisiejszego ich nie ma. Pan poseł Sylwester Chruszcz swego czasu był w kole Wolni i Solidarni, a teraz należy do jednej, jedynej słusznej partii, do PiSu. I w momencie, kiedy zwyczajnie dołączył do PiSu, to o, zagłosował za tą technologią, tak? Czyli był jak najbardziej za wprowadzeniem tej technologii, a zarzekał się wręcz, e, że po prostu nam pomoże. I tutaj też byliśmy właśnie na tym spotkaniu z e, moim przyjacielem Ir- Ireneuszem Dykiertem i mamy po prostu zwyczajnie świadków tego spotkania i dla mnie jest to po prostu nie do przyjęcia, że prosimy o pomoc ludzi, którzy mają realną władzę, a ci, te osoby nie dość, że nie udzielają tej, nam tej pomocy, to jeszcze dodatkowo kłamią nam prosto w twarz i nas zwodzą. I w moim przekonaniu jest to też element cenzury prewencyjnej, bo nie chodzimy, nie chodzi tutaj tylko o media, o telewizję, czy gazety, czy radio. Chodzi też tutaj o to, że po prostu pewne rzeczy trafiają na bardzo podatny grunt i są zwyczajnie wyciszane i jak widać w przypadku posłów cenzura prewencyjna też ma miejsce. Jeszcze raz przytoczę imię i nazwisko tego posła. Sylwester Chruszcz. Dziękuję bardzo za uwagę.
To jest nie poseł, tylko zdrajca narodu polskiego!
Dzień dobry, Justyna Czarnota, zrzeszona przy Stowarzyszeniu Prawo do Życia przeciwko elektroskażeniom. Swoją przygodę tutaj, jak kolega powiedział, spotkaliśmy się w sumie razem na konferencji dwudziestego szóstego kwietnia, ale sprawę, jeżeli chodzi o pięć G, obserwuję już od pseudokonsultacji, które Ministerstwo Cyfryzacji rzekomo przeprowadziło z nami. Wtedy w okresie świątecznym między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem pomyślałam sobie, matko, oni nie mogą tego przecież prowadzić bez konsultacji z nami, z narodem, z obywatelami. Przecież to skończy się narażeniem naszego zdrowia i życia, więc napisałam dwa pisma i czekałam na rozwój sytuacji. Pojawiliśmy się na konferencji dwudziestego szóstego kwietnia. Pojechałam tam szczerze po co? Po to, żeby się dowiedzieć, na własne uszy i oczy zobaczyć, gdzie światowi, przytaczane były światowe badania, gdzie byli tutaj nasi czołowi badacze w tym kierunku pola elektromagnetycznego, że przecież to niemożliwe, że wszystkie moje obawy są rozwiane, bo to jest niebezpieczne i nikt tego nie wprowadzi. Ale co się okazało? Wszystko przyspieszyło jak na sterydach, a w telewizji cisza. Włączam jedne media, drugie media, cisza, dosłownie. I zaczynamy działać. Okazuje się, że nie jesteśmy tutaj żadną stroną w tej sprawie, że nikt tutaj nie chce dla nas dobrze, że to chyba nie jest nasz rząd, że, że to nie dla naszego dobra, jak to możliwe? Chodzimy na kolejne komisje, gdzie jest nam zabierany głos, gdzie, gdzie narracja rządu jest taka, że badania naukowe to fake newsy. Nie wierzymy na własnym oczom. Zakładamy swój fanpage, rozpowszechniamy te wszystkie informacje i czekamy, bo przecież to, co się dzieje na komisjach, prze, przechodzi ludzkie wyobrażenie. I co się okazuje? Jest cisza. Przecież rząd się kompromituje, przecież Ministerstwo Cyfryzacji się kompromituje.
I co? I cisza. Okazuje się, że większość z nas, siedemdziesiąt procent, doświadcza cenzury w postaci usuwania kont, przerywania rozmów, usuwania komentarzy. W momencie wchodzenia na komisję usuwane są filmiki, dostajemy informacje, kochani, co się dzieje z wami, znikacie. No właśnie tak jesteśmy uciszani. Bo musimy wiedzieć, że w tej chwili e, ludzie, którzy nie oglądają telewizji, chyba mają wiesz, większą świadomość, nie są naszpikowani tymi fake newsami, o których mówi pani minister cyfryzacji. Czyli mamy siedzieć cicho, mamy nic nie wiedzieć, nie będziemy stawiać oporu, bo prawda, prawda ludzi wyzwala i wtedy stawiamy przeciw. Więc my mówimy głośno, my jesteśmy głosem tutaj narodu, obywateli i nie boimy się żadnych, nie jesteśmy tutaj e, grupą, jak nas nazwano, cyników, żerującą na strachu, tylko świadomymi, wykształconymi obywatelami i chcemy powiedzieć wam głośno, że poddani jesteście ogromnej manipulacji. Nigdy w życiu nie uwierzyłabym, że dożyję takich czasów w momencie, kiedy stanę koło kogoś i powiem, słuchaj, zaraz przyjdzie ktoś, zrobi ci krzywdę, spojrzy na, a ten ktoś spojrzy na mnie i w to nie uwierzy, chociażbym zarzekała się na wszystkie moje świętości. Więc kochani, budźmy się, budźmy, bo my mamy prawo, mamy prawo tutaj do życia, do decydowania, działajmy oddolnie, bo jak widać możemy i dużo się tutaj dzieje. Teraz wszystko zależy od nas. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Brawo!